Dzisiaj chciałbym pokazać możliwość opcjonalną tworzenia za pomocą oprogramowania TruTopsBoost, jak i również TruTops, ewentualnie TruTops Tube i ProgrammingTube na detalach grawerkę, która ma być grawerką, co do której mamy uzyskać jej sporą zmienność i elastyczność, rozszerzając ponad standardowe możliwości umieszczania automatyczne informacje na temat wycinanych detali na arkuszach lub na sztangach wycinanych na maszynach serii TruLaser Tube. Pokażę, jak to działa, albo raczej zaczniemy od efektu, który żeśmy uzyskali w detalu o wymiarach 400 na 400. Umieściłem instrukcję typu TC_WRITE. Instrukcje typu TC_WRITE są przez niektóre maszyny laserowe, te nowsze, rozpoznawane w taki sposób, że maszyna potrafi na podstawie instrukcji TC_WRITE wygrawerować pewne klasy tekstów. Natomiast w tym przypadku chcielibyśmy pokazać, że stosując odpowiednie zabiegi, można tak naprawdę spowodować, że każda maszyna laserowa firmy Trumpf, w tym również przy zastosowaniu odpowiednich dodatkowych aplikacji, również maszyny firm trzecich, można zmusić do tego, aby po napotkaniu tego typu instrukcji praktycznie wygrawerowały każdy tekst, który nam się zamarzy, ewentualnie nawet spowodujemy, że będzie się ten tekst bardzo łatwo mógł modyfikować. No, mamy program, wygenerujemy plik NC i dokonamy zwolnienia tego programu do produkcji. Czekamy, aż się pojawi hasło, że program można zwolnić. I w specjalnym narzędziu, za pomocą którego możemy oglądać pliki LST, ja skorzystam tutaj z funkcji przeładuj ostatnio załadowany program, w efekcie czego system wyświetlił mi zamiast instrukcji TC_WRITE, tekst, który tutaj się pojawił na ekranie. To jest tekst, który jest grawerowany. Ciemno niebieskie linie to są linie pokazujące drogi przejazdu między obrabianymi konturami, ale widać, że pojawiło się słowo Jacek i można w tym przypadku zobaczyć, że wygrawerowało się zupełnie coś innego, niż żeśmy pierwotnie programowali.
I teraz za tym wszystkim, na tym etapie wykonawczym interesuje nas pewien skrypt, za pomocą którego możemy na bieżąco, w ramach tego, co w tej chwili w tym skrypcie jest skonfigurowane, przećwiczyliśmy w tej chwili, możemy grawerować, przećwiczyliśmy w tej chwili wariant pierwszy, no, którego zadaniem było wygrawerowanie na detalu no, trzech linii: Jacek, Placek i bajki z mchu i paproci. Wariant drugi. Wpiszemy sobie w tym momencie, że będziemy sobie grawerować według wariantu drugiego. Zapiszemy sobie nasz skrypt. Nasz program sobie wycofamy. Nadal mamy tutaj tylko instrukcję TC_WRITE. Program sobie udostępnimy. Boost w tym przypadku kopiuje program do katalogu transferowego. No i po pojawieniu się programu w katalogu transferowym spróbujemy teraz odświeżyć informacje w naszym systemie wizualizacji. I teraz zamiast napisu, który widzieliśmy w wariancie pierwszym, mamy pokazane ID detalu, materiał, z którego jest ten detal i jeszcze jego gabaryt. No, za to odpowiadała w tym przypadku informacja tutaj w skrypcie. Zażyczyliśmy sobie, żeby dla naszego detalu na podstawie jego numeru zostały pobrane pewne kategorie danych i zostały zapisane w odrębnych liniach. Tutaj w tym wyrażeniu jest pobranie danych, potem jest znak końca linii, pobranie danych, znak końca linii, pobranie danych. Pobraliśmy trzy kategorie danych. <clears throat> No, zostało to umieszczone bardzo skutecznie. Teraz no, możemy zobaczyć wariant trzeci. No to zażyczymy sobie wariant trzeci, plik, zapisz i podobnie jak poprzednim razem cofniemy sobie nasz program, jeszcze raz go udostępnimy, chwilkę odczekamy i miejmy nadzieję, że jeżeli teraz skorzystamy z funkcji plik, załaduj jeszcze raz program, no to uzyskamy w tym momencie to, co było życzeniem, aby się tutaj wygrawerowało. Jeżeli popatrzymy sobie teraz do naszego skryptu, to w naszym skrypcie w wariancie trzecim myśmy sobie wręcz załadowali do wygrawerowania zawartość pliku, który się tutaj nazywa kontakty TXT i w efekcie czego mamy wygrawerowaną informację na temat kontaktów istotnych tutaj w firmie w zakresie serwisu, działu części, działu CAD-CAM i oraz tak zwanych zapytań ogólnych. No to przećwiczmy sobie jeszcze wariant czwarty. Jak widzimy, tutaj możliwość przełączania się między tymi wariantami jest praktycznie banalnie prosta. Co więcej, od razu mówię, rozbudowując ten skrypt i dodając kolejne warianty, można uzyskiwać jeszcze inne efekty. Mam nadzieję, że zmieniłem teraz na wariant czwarty. Wariant czwarty spowoduje, że też przeczytamy sobie zawartość z określonego pliku tekstowego, do którego wiadomą rzeczą jest, możemy kopiować różne rzeczy. No i przyjrzyjmy się teraz, dokonamy odświeżenia informacji i w pliku LST spodziewamy się teraz zobaczyć tutaj całkiem spory wierszyk, którego treść każdemu obywatelowi ten kraju jest w tym momencie doskonale znana. Litwo, ojczyzno moja. I teraz zobaczyliśmy, jak łatwo to się odbywa, natomiast w jaki sposób należy sobie tutaj oprogramowanie TruTopsBoost do tego skonfigurować. No kluczem jest właśnie ten cykl NC. I w zakładce plik, dopasowanie maszyny, dane wyjściowe, mamy takie coś, co się nazywa dowolne cykle. Ja sobie zdefiniowałem, bazując na standardowym cyklu TC_WRITE, który działa w taki sposób, że jeżeli zostanie użyty operator na sterowaniu maszyny, która potrafi taki cykl obsłużyć, będzie możliwość wpisania w odpowiedniej opcji tekstu, który chcielibyśmy, żeby się grawerował i faktycznie jak program zostanie wykonany, to ten tekst się wygraweruje. Natomiast ja sobie ten cykl, korzystając z dostępnych tutaj sprytnych funkcji typu kopiuj, skopiowałem i ubogaciłem w taki sposób, że parametrem instrukcji TC_WRITE, czyli również będzie to informacja, która się znajdzie <clears throat> w pliku LST, kierowanym w kierunku maszyny, zamiast pustego ciągu znaków wpisałem znak albo sekwencję znaków zaczynającą się od et i kończącą się na et i do tego dodałem part ID. <clears throat> No to jest nic innego Tylko właśnie nazwa tego skryptu, który tutaj cały czas modyfikowaliśmy, part ID txt, co oznacza tyle, że w pliku LST znalazła się informacja, że dodatkowy moduł programowy przetwarzający plik LST ma przy napotkaniu instrukcji TC_WRITE przyjrzeć się temu, to co jest w skrypcie i zastąpić informację, która się graweruje no, wprost jawną grawerką i to, co podkreślam, ta grawerka wykona się zarówno na maszynach, które instrukcję TC_WRITE obsługują, jak i te maszyny, które tej instrukcji TC_WRITE nie obsługują. W przypadku pytań pozostajemy do dyspozycji, adres tops@pl.trumpf.com. Mamy nadzieję, że przedstawione możliwości Państwa zainteresują, jak je zrealizować. Częściowo żeśmy powiedzieli, a częściowo wyjaśnimy, gdy się Państwo o to zapytacie bliżej. Dziękuję.